W świecie mitów i legend, gdzie granice między dobrem a złem zacierają się w mrokach ludzkiej wyobraźni, demonologia jawi się jako fascynująca dziedzina, czerpiąca z głębokich korzeni starożytnych wierzeń. Pochodzenie koncepcji siedmiu książąt piekła wywodzi się przede wszystkim z tradycji chrześcijańskiej, choć splata się z elementami judaizmu, pogaństwa i bliskowschodnich mitów. W XVI wieku Johann Weyer, holenderski demonolog, w swoim dziele zatytułowanym Pseudomonarchia Daemonum, czyli fałszywa monarchia demonów, usystematyzował hierarchię piekielnych istot, inspirując się wcześniejszymi grimuarami, takimi jak mniejszy klucz Salomona, przypisywany biblijnemu królowi Salomonowi. Te teksty, pełne zaklęć i rytuałów, opisują demony jako upadłe anioły lub duchy, które kuszą ludzkość do grzechów. W średniowiecznej Europie, pod wpływem inkwizycji, te legendy nabrały mocy, stając się narzędziem do walki z heretykami i czarownicami. Inkwizytorzy, tacy jak Heinrich Kramer w Malleus Maleficarum z 1486 roku, używali tych mitów do uzasadniania prześladowań, malując demony jako realne zagrożenie. Demonologia nie jest jednak jedynie chrześcijańskim wynalazkiem. Korzenie sięgają starożytnego Bliskiego Wschodu, gdzie bóstwa jak Belial czy Estart ewoluowały w demoniczne postacie pod wpływem monoteizmu. W Biblii, w księdze Izajasza czy Hioba, pojawiają się wzmianki o upadłych istotach, które symbolizują bunt przeciwko boskiemu porządkowi. Siedmiu książąt piekła, każdy związany z jednym z siedmiu grzechów głównych, reprezentuje archetypy zła: dumę, obżarstwo, gniew, zazdrość, chciwość, lenistwo i nieczystość. Te grzechy, opisane przez Grzegorza Wielkiego w VI wieku, stały się podstawą moralnej teologii. W kontekście historycznym demony te służyły do wyjaśniania ludzkich słabości od epidemii po wojny. Na przykład w czasach Czarnej Śmierci w XIV wieku Belzebub, władca much, był obwiniany za rozprzestrzenianie plag. Grimuary, jak Ars Goetia, część mniejszego klucza Salomona, szczegółowo opisują, jak przyzywać te istoty, ostrzegając przed ich potęgą. W judaizmie demony jak Lilith czy Asmodeusz pochodzą z Talmudu i Księgi Tobiasza, gdzie mieszają się z folklorem. Pogańskie elementy, takie jak celtyckie czy germańskie duchy, wchłonięte przez chrześcijaństwo, dodały kolorytu. W renesansie demonologia stała się przedmiotem naukowych traktatów, mieszając magię z alchemią. Dziś te mity inspirują psychologów, jak Carl Jung, widzących w demonach symbole podświadomości. Demonologia zachęca do refleksji nad naturą zła, czy to zewnętrzna siła, czy wewnętrzny konflikt. W legendach te książęta rządzą legionami, kuszą wizjami władzy, bogactwa czy rozkoszy, ale zawsze z ceną duszy. Ich hierarchia, z Lucyferem na czele, odzwierciedla feudalny porządek średniowiecza. W sztuce, od fresków Giotta po obrazy Boscha, demony straszą i fascynują. W literaturze Dante w Boskiej Komedii umieszcza je w piekle, a Milton w Raju Utraconym nadaje im tragiczny wymiar.
Demonologia, jako mieszanka faktów historycznych i fikcji, pokazuje, jak ludzkość radzi sobie z chaosem świata, projektując zło na nadprzyrodzone istoty. To nie tylko strach, ale i lekcja moralna, przypominająca o konsekwencjach grzechu. Lucyfer, znany jako książę dumy, to jedna z najbardziej ikonicznych postaci w mitach o upadłych aniołach, symbolizująca pychę i bunt przeciwko boskiemu autorytetowi. W tradycji chrześcijańskiej jego historia zaczyna się w niebie, gdzie był najpiękniejszym i najpotężniejszym aniołem, noszącym imię niosący światło. Biblia, w księdze Izajasza, rozdział 14, opisuje jego upadek słowami: Jakże to spadłeś z niebios, jaśniejący, synu jutrzenki. To proroctwo przeciw królowi Babilonu stało się metaforą dla Lucyfera. W księdze Ezechiela, rozdział 28, podobny opis tyrana z Tyru podkreśla jego doskonałość i pychę prowadzącą do zguby. Tradycja utożsamia go z szatanem, choć w niektórych interpretacjach to odrębne istoty. W apokryfach, jak Księga Henocha z II wieku przed naszą erą, upadłe anioły pod wodzą Semiazy uczą ludzi zakazanej wiedzy, co prowadzi do potopu. Lucyfer, jako lider buntu, zazdrościł Bogu i pociągnął za sobą 1/3 aniołów. W średniowiecznej demonologii grimuary jak Pseudomonarchia Daemonum Weyera opisują go jako króla piekła, zdolnego do dawania mądrości, ale za cenę duszy. John Milton w Raju Utraconym z 1667 roku nadaje mu tragiczny charakter. Buntownik walczący o wolność, mówiący lepiej panować w piekle niż służyć w niebie. To romantyczne ujęcie wpłynęło na literaturę, od Byrona po współczesne seriale jak Lucyfer, gdzie jest charyzmatycznym detektywem. W folklorze Lucyfer pojawia się jako kusiciel, oferujący wiedzę i władzę, jak w legendach o alchemikach. W sztuce Michał Anioł w Sądzie Ostatecznym pokazuje upadłego anioła, a William Blake ilustruje jego bunt.
Symbolicznie, duma Lucifera reprezentuje ludzka hybris, prowadzaka do izolacji.
W ezoteryce, jak w teozofii Blavatsky z XIX wieku, jest promienistym duchem oświecenia, nie złem. W popkulturze filmy jak Omen czy gry jak Diablo czynią go antagonistą, ale z głębią. Jego atrybuty: skrzydła, korona, światło przechodzące w mrok. Legendy mówią, że rządzi wschodem piekła, dowodząc legionami. W egzorcyzmach jego imię budzi strach, jako źródło herezji. Psychologicznie Jung widzi w nim cień zbiorowej świadomości. Lucyfer uczy, że pycha niszczy, ale też inspiruje do kwestionowania autorytetów. W mitach słowiańskich podobny do Swaroga, ale demonizowany. Jego upadek to uniwersalna opowieść o ambicji.
Belzebub, książę obżarstwa, w legendach demonicznych uosabia nadmierne pożądanie jedzenia i przyjemności cielesnych, ale jego korzenie sięgają głęboko w starożytne mitologie bliskowschodnie. Pierwotnie, w filistyńskiej kulturze, był bogiem Belzebub, co oznacza pan much, czczony w Ekron jako bóstwo uzdrawiające i chroniące przed plagami insektów. Biblia, w drugiej Księdze Królewskiej, rozdział pierwszy, opisuje, jak król Achazjasz konsultuje się z nim, co prowokuje gniew proroka Eliasza. Z czasem, pod wpływem judaizmu, Belzebub stał się demonem, symbolem idolatrii i zepsucia. W Nowym Testamencie, w Ewangelii Mateusza, rozdział 12, faryzeusze oskarżają Jezusa o wypędzanie demonów mocą Belzebuba, czyniąc go księciem demonów. To utożsamienie z szatanem wzmocniło jego pozycję w chrześcijańskiej demonologii. W grimuarach, jak Mniejszy Klucz Salomona, Belzebub jest opisany jako potężny demon, pojawiający się jako mucha lub monstrualna postać z muchowymi skrzydłami, zdolny do siania chorób i obfitości, ale kuszącej do grzechu. W średniowieczu, podczas procesów czarownic, jak w Salem w 1692 roku, oskarżeni byli o pakty z nim, co prowadziło do egzekucji. Legendy mówią, że rządzi muchami, symbolizującymi rozkład i nadmiar. W sztuce Hieronymus Bosch w Ogrodzie Rozkoszy Ziemskich maluje go jako hybrydę człowieka i owada. W literaturze Milton w Raju Utraconym umieszcza go jako drugiego po Lucyferze, doradcę w Radzie Piekielnej. Symbolicznie, obżarstwo Belzebuba reprezentuje brak umiaru, prowadzący do duchowego upadku. W folklorze europejskim pojawia się w opowieściach o plagach, gdzie muchy niosą śmierć. W ezoteryce, jak w Złotej Jutrzence z XIX wieku, jest inwokowany w rytuałach. Popkultura, filmy jak Egzorcysta, czynią go źródłem opętań. Jego atrybuty: rogi, skrzydła muchy, brzuch rozdęty. W psychologii to archetyp uzależnień.
Belzebub ukazuje konsekwencja nadmiaru.
Szatan, książę gniewu, w mitach jest uosobieniem buntu i oskarżenia, często myleni z Lucyferem, ale w niektórych tradycjach odrębny. W Biblii, w księdze Hioba, rozdział pierwszy, szatan jest oskarżycielem przed Bogiem, testującym wiarę Hioba. Hebrajskie słowo Satan oznacza przeciwnika. W księdze Izajasza to nie zawsze demon, ale w tradycji chrześcijańskiej staje się arcywrogiem. W grimuarach, jak Ars Goetia, jest władcą gniewu, kuszącego do zemsty. W średniowieczu inkwizycja widziała w nim źródło herezji. W literaturze Goethe w Faustie z 1808 roku pokazuje go jako Mefistofelesa, cynicznego kusiciela.
Symbolicznie, new satana to destrukcyjna sila.
W popkulturze filmy jak Adwokat Diabła czynią go manipulatorem. Jego atrybuty: rogi, ogon, widły.
Lewiatan, książę zazdrości, to morski potwór z mitów bliskowschodnich, symbolizujący chaos. W Biblii, w księdze Hioba, rozdział 41, opisany jako niepokonany smok. W księdze Izajasza, rozdział 27, Bóg go pokona. W demonologii, związany z zazdrością, kuszącej do destrukcji. W grimuarach pojawia się jako wężowy demon. W apokaliptyce to bestia z morza. W literaturze Hobbes w Lewiatanie z 1651 roku używa go jako metafory państwa. W popkulturze horrory jak Lewiatan film z 1989 roku.
Symbolicznie, zazdrość to pożerająca sila.
Mammon, książę chciwości, uosabia żądzę bogactwa. W Nowym Testamencie, Ewangelia Mateusza, rozdział 6, nie możecie służyć Bogu i mamonie. W średniowiecznej demonologii demon skarbów. W grimuarach obiecuje złoto. W literaturze Spencer w Królowej Wróżek z 1590 roku.
Symbolicznie, chciwość niszczy duszę.
W popkulturze gry jak Diablo. Belphegor, książę lenistwa, z moabickiej mitologii, czczony jako Bejel Peor. W demonologii demon wynalazków, ale kuszącego do próżniactwa. Przedstawiany na toalecie. W grimuarach daje lenistwo.
Symbolicznie, lenistwo to stagnacja.
Rzadki w popkulturze. Asmodeusz, książę nieczystości, z księgi Tobiasza, zabija mężów Sary. Pokonany przez Tobiasza. W demonologii demon pożądania. W grimuarach inwokowany w magii miłosnej. W popkulturze gry jak Shin Megami Tensei. Wpływ Siedmiu Książąt Piekła na kulturę jest ogromny, inspirując filmy jak Diablo, gry jak Doom, muzykę black metalową.
Psychologicznie, archetypy Junga.
W filozofii symbole zła. Ostrzeżenie przed grzechem.